Lubin to jest jeszcze parę godzin największe miasto w Polsce bez łączności kolejowej.
Dokładnie, tylko parę godzin, bo już jutro bladym świtem 9 czerwca ta data zapisze się czerwonymi zgłoskami w historii nie tylko Lubina, ale i kolei. Wyjedzie pierwszy pociąg ze stacji Lubin. Czy pan w tym pociągu pojedzie?
Ja przyjadę pociągiem z Legnicy za dosłownie 2 godziny. Pojawimy się tutaj z niespodziankami. Mam nadzieję, że zostaniemy hucznie przywitani albo wygwizdani, w zależności jakim pociągiem przyjedziemy, bo jeśli przyjedziemy starą rupieciarnią, która krążyła na tej trasie właśnie 20 parę lat temu, no to zasłużyliśmy na wygwizdanie. Jeśli przyjedziemy najnowocześniejszym tak naprawdę z parowozem, mówiąc starym językiem, a dzisiaj elektrowozem, no to powinniśmy być przywitani gromkimi brawami.
No, gromkie brawa wprawdzie jeszcze nie padały w rozmowach z mieszkańcami, ale gdy pytałam o to, czy się cieszą, że wraca kolej do ich miasta, no oczywiście, że się cieszą. Nie sposób się z tego nie cieszyć. Ci starsi mówią, że to będzie wspomnień czar, kiedy z pociągiem właśnie jechali do pracy czy do szkoły. No i że będzie to cudowny moment i na pewno wybiorą się w tę podróż wspomnień również tak naprawdę. No ale dobrze, panie prezydencie, jest jeden problem. Pociąg, który będzie jechał na trasie Legnica-Lubin, nie zatrzymuje się na 4 przystankach po drodze. Oto mieszkańcy tych miejscowości, w których pociąg się nie zatrzyma, mają pretensje.
Znaczy uzasadnione pretensje, ale te pretensje mogą zgłaszać tak naprawdę do kolei, bo my zakładamy, że budujemy, ja jestem odpowiedzialny za to, żeby stworzyć połączenie kolejowe z miastami powiatowymi, tak? Myślę, że wójtowie powinni się wziąć do roboty tak naprawdę i zacząć patrzeć na kolej przychylnie, jako to, co im coś daje, a nie tylko to, co po prostu sądzą, że kolej sama sobie poradzi z tymi problemami. Jeśli pani się rozejrzy, my tę inwestycję tak naprawdę prowadzimy już czwarty rok. Przygotowanie do przyjazdu kolei to nie jest przygotowanie z dnia na dzień, w związku z czym wszyscy wiedzieli, że te inwestycje są prowadzone. Wójtowie do roboty.
Wyjaśnijmy niewtajemniczonym, że problem polega na tym, że na tych stacjach, na których pociąg się nie będzie obecnie zatrzymywał, nie zatrzymuje się dlatego, że nie ma dróg dojazdowych, nie ma parkingów, nie ma tej potrzebnej infrastruktury.
Tak, to jest możliwość zmobilizowania tak naprawdę władz gminnych, nie tylko gminy przecież Lubin, bo to dotyczy też gminy Miłkowice, do tego, żeby one przygotowały się naprawdę na zmiany cywilizacyjne, jeśli chcą w nich uczestniczyć. Oczywiście naszym staraniem będzie to, żeby ta łączność była zbudowana i mamy zapewnienie ze strony władz kolejowych, że za pół roku, czyli być może grudzień, być może styczeń, Te wioski zostaną połączone z Lubinem, także nie będą odcięte od centrum przesiadkowego Lubin.
Panie prezydencie, ale my tu tak na poważnie, a dzisiaj jest dzień zabawy, dzień wielkiej fety. Mieszkańcy Lubina i nie tylko są już na trybunach, na krzesełkach, są już tu gotowi i czekają na to wielkie widowisko.
Znaczy myśmy skorzystali z ostatniej szansy tak naprawdę, szansy zorganizowania wielkiego wydarzenia artystycznego, czyli wydarzenie związane z tym, że można zorganizować piękny koncert tak naprawdę na torach kolejowych. Oczywiście też mamy nadzieję, że to jest ostatni koncert w tym miejscu, dlatego że kolej będzie tu zasuwać co ileś tam minut, w związku z czym nie da się już zorganizować nigdy wydarzenia artystycznego. Mamy nadzieję, że to jest jedyne i ostateczne i ostatnie wydarzenie artystyczne w drodze żelaznej w Lubinie.
Dlatego trzeba tutaj dzisiaj być. O godzinie 19 rozpoczyna się koncert. Macie Państwo jeszcze czas, żeby tu dotrzeć, a zapraszał na to wielkie widowisko i do skorzystania z tej historycznej chwili, kiedy będzie można połączyć się ze światem pociągiem, wyjeżdżając z Lubina, sam prezydent Lubina Robert Raczyński. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani, ale chciałem też dopowiedzieć, że moje dzieciństwo to też dojazd do Legnicy. Pamiętam pociąg Lubin-Legnica 6:03. Miałem 15 lat, jak dojeżdżałem do szkoły w Legnicy. Dzisiaj dla młodzieży 15-letniej 6:03 pociąg to jest koszmar.
Dokładnie tak. Zatem młodzież, przybywaj tu do nas i baw się razem z nami, bo będziesz mogła i nie tylko ty młodzieży jeździć tym pociągiem.